Moi kochani, witam was na moim kanale Melciaku. Dzisiaj będziemy otwierać sobie prezenty na MSP. Dobrze, więc otwierajmy może prezenty albo sobie tak napiszę sobie nagrywam. Ty Melcia. Okej, moi drodzy. Ktoś mi tam napisał, ciągle mi ktoś pisze, no przepraszam. Spamią mi widzowie. Dobra. <clears throat> Więc mój profil. No ja, pozdro. Dobra, napiszę. Pozdrawiam CC Cat 147. Jak widzicie, mam tutaj dużo prezów. Jak ogólnie nie widzicie, jak widzicie moją twarz, to serio. Dobra, więc tak. Pozdrawiam Cię, Kitty Amelka. Jakie lagi. Dziękuję Ci za taki ładny prezent. Dziękuję Ci znów, Kitty Amelka, Cię oczywiście pozdrawiam. <sighs> O, dziękuję. I znów Cię, Kitty Amelka, pozdrawiam. Trzeci raz. O, jaki ładny, super. I teraz Czarna Crystals WWITPL. Nie wiem, czy dobrze napisałam. Pozdrawiam Cię. I dziękuję za takie piękne szorciki. Dobrze. Pozdrawiam Cię z mega fajna X Wilczka X i dziękuję Ci za ten prezent. Co to jest? Nie wiem, ale no co to jest? A, to są okularki, to dziękuję. I znów Cię pozdrawiam mega fajna X Wilczka X za takie piękne szpilki. Wezmę tylko to wyłączę. Dziękuję Ci, mega fajna X Wilczka X i Cię oczywiście pozdrawiam za prezent. Tak. Ale piękne, serio. Dziękuję, Saneczka i Saneczka 1, 2, 3, 7 za takie ładne coś. Nie wiem, co to jest. I Cię oczywiście pozdrawiam. Pozdrawiam Cię znów i dziękuję za taki ładny prezent. Dziękuję DoniaKing za prezent i oczywiście Cię pozdrawiam. Co to? Nie widać nic. Jezus, jakie piękne! Czy ja dostałam właśnie pakiet? Oh my god.
O Boże, nie. Ja ci normalnie dodam w opisie, żeby ci dawali grafy i coś tam coś. O Boże, dziękuję ci bardzo za takie coś. To jest chyba z pakietu. I dziękuję ci, DoniaKing, bardzo cię pozdrawiam za... O mój Boże. O mój Boże. Czy ja dostałam pakiet teraz? O mój Boże. O mój Boże. Ja nie mogę. <laughs> Dziękuję ci. Serio, bardzo ci dziękuję i cię bardzo pozdrawiam. Dziękuję ci CC Cat 147, cię pozdrawiam za prezent. Piękne. Dobrze. No i teraz ostatnia strona chyba. No i dziękuję Ani Musia. Serduszko, serduszko, strzałka 3, strzałka 3. Dziękuję ci z całego serduszka za prezent i cię pozdrawiam. Jezus, ej, to jest piękne. Dobra, ubieramy sobie. Dobrze, i teraz chciałabym bardzo pozdrowić. Czekajcie. Pozdrawiam bardzo DoniaKing dała mi z pakietu. I jeszcze to coś. I oczywiście jeszcze dziękuję tej osóbce. Oraz jeszcze dziękuję tej osóbce za trzy piękne prezenciki. Oraz Czarna Krystal. Też ci dziękuję. I wszystkich moich widzów pozdrawiam was. Pozdrawiam wszystkie moje widze, widzki. No tak. O i Super Heroes pozdrawiam ją też, bo dała mi unicornowe i takie. I jeszcze mi dała Emikota, zobaczcie. Emikota to Emilczka, jakbyście nie widzieli. Tyle, to żegnam was, do zobaczenia, trzymajcie się i pa!